Moim gościem w kuchni jest dzisiaj Piotr Kucharski. Dzień dobry, Piotrze.
Dzień dobry.
E, I pierwsze, co zrobił, wysłał mnie do łazienki na górę, kazał mi przynieść czepek kąpielowy, a resztę zostawiam już jemu.
<laughs> Spoko, nie będziemy suszyć włosów, nie, to nie jest, to nie jest kanał w końcu.
Nie.
Chociaż czasami nie pokazujesz jak.
Czasem pokazuję. <laughs>
Czasem, dobrze. E, ja pokazuję, jak się piecze ciasto, jak się piecze chleby, bułki i używam czepków kąpielowych do przykrywania miski, ponieważ wiecie, tym streczem, wiesz, zawsze go niszczy, no je, ojejku.
Mhm. Dookoła trzeba, dużo się zużywa.
Dużo się zużywa, dużo plastiku, poza tym za każdym razem, wiesz, jest problem z tym.
Mhm.
Także czepek kąpielowy to perfekcyjna sprawa, wielokrotnego użytku i ciasto nie obsycha, a to jest bardzo ważne, żeby ciasto nie obsychało.
Dawaj. Kurde, rzeczywiście.
Ściereczka niestety nie działa, ponieważ no, ciasto nam obsycha. Piekarze mówią, że skurzy się, prawda? Taka wysuszona skórka później to wszystko jest widoczne i trudno się z takim czymś pracuje.
A weź taką ścierkę, dopierz potem, to jest dopiero problem.
No, nie daj Bóg, jak właśnie przerośnie. Czepeczek, słuchajcie, prosta sprawa.
Proszę.
Zawsze kradnę z hotelu.